Czy wsparcie systemów przekazywania poczty, czyli tak zwany e-mail relay. Przekazywanie poczty to może ja tylko rozwinę, że zapytanie do Państwa, jakie jest Państwa doświadczenie, Państwa klientów, co wykorzystują. Chodzi po prostu o to, jakie urządzenia, czy jakie mechanizmy przesyłania wiadomości pocztowych z wykorzystaniem na przykład serwera pocztowego lokalnie Państwa klienci mają w swoich środowiskach. Z czym macie Państwo do czynienia? Czy na przykład wykorzystują jakieś mechanizmy korespondencji seryjnej, czy aplikacje firm trzecich do mass mailingu, czy faksy, drukarki, czy jakieś aplikacje biznesowe, czy też wszystkiego po trochu. Z czym się Państwo spotykacie u Państwa klientów, jeśli chodzi o tak zwany e-mail relay, czyli coś, co wykorzystuje również pocztę do dystrybucji jakichś informacji. Czyli niekoniecznie użytkownik. Albo użytkownik, ale w trybie zmasowanym. Ok, no to widzę, że duża część z Państwa, gdyby jeszcze troszeczkę z osób się wypowiedziało, to pewnie byśmy mogli obiektywnie sprawdzić, jak to u większości z Państwa wygląda, bo widzę około 20 głosów. Zachęcam, bo to wtedy fajnie też Państwo macie na bazie takich mini ankiet też zobrazowanie, co Państwa konkurencja lub Państwa koledzy z innych firm z czym się spotykają, więc to zawsze daje taki fajny obraz, jak jesteśmy razem i możemy się podzielić, wymienić informacjami, z czym się ma do czynienia. Dobra, dziękuję. To biegniemy dalej. No właśnie. Jak sobie z tym radzić w przypadku Exchange'a, który jest w chmurze? Możemy sobie poradzić. Warunek jest taki, że Open Relay, jak Państwo zapewne wiecie, czyli taka otwarty przekaźnik w nomenklaturze exchange'owej, czyli bez autentykacji, zapominamy o tym. Nie ma takiej możliwości. Żeby wysyłać przez Exchange'a online, trzeba się uwierzytelnić. Trzeba się uwierzytelnić w jakiś sposób, żeby wiadomość przez Exchange'a przekazać. I jak wygląda, że tak powiem, no, limitowanie tego, no bo wiadomo, że jakbyście Państwo chcieli cały świat zaspamować, no to Exchange musi to Państwu uniemożliwić, no bo inni użytkownicy też tam są i też korzystają z zasobów serwera, więc musimy to ograniczać. Ograniczenie jest w wielkości 10 tysięcy wiadomości per organizacja na dzień lub w wiadomości do, znaczy w polu do wiadomości lub ukryte do wiadomości 500 odbiorców lub generalnie per użytkownik, jeśli wysyłamy per użytkownik, to 30 wiadomości na minutę. I wiadomości są kolejkowane, jeśli jest ich więcej, do limitu 10 tysięcy wiadomości na organizację per dzień. Autorytatywne źródło informacji oczywiście Service Description, Exchange Online Limits. Zachęcam, żeby sobie tam zajrzeć i przeczytać.
Dlaczego o tym, znaczy, co jeszcze chciałem tutaj Państwu pokazać, jeden z podstawowych scenariuszy, z którym Państwo do nas przychodzicie, też podpytując, Państwa klienci o to pytają, to jest po prostu wykorzystanie korespondencji seryjnej na przykład w Outlooku. No bo często zwróćcie Państwo uwagę, że ja na przykład z korespondencji seryjnej korzystam, wysyłając Państwu przypomnienie o szkoleniu. Takie przypomnienie dzisiaj rano Państwo dostaliście, we wtorek, wczoraj pewnie też od Pawła. Więc korespondencja seryjna, jak to zrobić na przykład łącząc to, co już Państwo wiecie, czyli uprawnienia Send As lub Send on Behalf, o których wspomniałem, ze skrzynką współdzieloną, o której wspominałem, czyli jak na przykład zrobić korespondencję seryjną tak, żeby salesi żeby ktoś z salesów, może tak, na przykład załóżmy, że mój kolega tutaj na dole, Zoltan, jest członkiem grupy Sales, korzysta ze skrzynki współdzielonej Sales i chce wysłać wiadomość do swoich kontrahentów. No więc tworzycie sobie Państwo, i tu jest jakby cue sukcesu, tworzycie sobie Państwo oddzielny profil w Outlooku, nowy profil w Outlooku, podpinacie sobie skrzynkę współdzieloną w taki sposób, jak na przykład widzicie, czyli podając parametr e-mail adres dla tej skrzynki, do której mój kolega Zoltan ma uprawnienie, skrzynki lub grupy dystrybucyjnej, bo przypominam, że to też można zrobić z wykorzystaniem grupy dystrybucyjnej, można wysyłać jako grupa dystrybucyjna. No i podajecie poświadczenia użytkownika, który dostał uprawnienie do tej skrzynki. No i generalnie przy wykorzystaniu takiej konfiguracji to jakby cały, tak jak mówię, klucz sukcesu polega na tym, że trzeba stworzyć nowy profil. Dlaczego? Bo wiadomości z wykorzystaniem korespondencji seryjnej wyjdą z profilu domyślnego, więc przeważnie profilem domyślnym jest skrzynka exchange'owa użytkownika. Więc mam nadzieję, że taki fajny trik też Państwu pomoże w radzeniu sobie w takich scenariuszach, kiedy Państwa klienci, szczególnie w SMB, korzystają z korespondencji seryjnej, jeśli chcą na przykład złożyć w sposób masowy zareklamować jakąś ofertę, tak? Więc taki fajny trik, mam nadzieję, że się przyda. Jak to wygląda jeszcze tak od strony formalnej wysyłka przez tego Exchange'a Online? No to proszę zwrócić uwagę, że możemy to zrobić, ja pozwolę sobie zacząć od końca, tak będzie prościej. Możemy to zrobić w taki sposób, że urządzenie, które, czy skaner, czy drukarka, czy fax, czy jakaś aplikacja firmy trzeciej ma wbudowany serwer pocztowy, to wtedy jest w stanie sama oczywiście bez komunikacji z Exchange'em Online takie wiadomości wysłać i mówimy o scenariuszu Direct Send, w którym po prostu relay nie występuje. Możemy wykorzystać drugi scenariusz, w którym wykorzystujemy poświadczenia, czyli konto i hasło użytkownika, z którego to jest wysyłane. No więc po prostu autentykujemy się, uwierzytelniamy, przepraszam, się jako użytkownik i wysyłamy przez Exchange'a. Jak nie chcemy tego robić per konto użytkownika, to możemy to zdefiniować na bazie na przykład adresu IP, gdzie po prostu autentykacja będzie na zasadzie konkretnego adresu IP lub certyfikatu. I teraz, żebyśmy jeszcze sobie porównali te trzy metody, Znów pozwolę sobie zacząć od ostatniej. Direct Send, proszę zwrócić uwagę, że oczywiście relaya nie ma. Poniżej macie Państwo wylistowane wymagania, bez autentykacji, no bo przecież wysyłamy sami z naszej firmy. Żadnych wymagań licencyjnych. Jeśli chodzi o wykorzystanie konta użytkownika, no to wiadomo, że jest to przekazywanie przez Office 365, jest wymaganie do uwierzytelnienia. Mamy to ograniczenie, o którym wspominałem, no i oczywiście użytkownik musi być licencjonowany. Natomiast ciekawy jest ten scenariusz, o którym wspominałem, jako ten scenariusz SMTP Relay, bo tutaj definiujemy autentykację na bazie czy certyfikatu, czy IP. To de facto od strony technicznej w konektorach Państwo konfigurują taką możliwość wysyłania w takim trybie. I tutaj na co chciałem Państwu zwrócić uwagę, że hahaha, nie ma konta użytkownika, ale licencja jest potrzebna. Licencja jest potrzebna na Exchange Online Protection. Z tego względu, że jak Państwu wspominałem, w Office 365 czy w Exchange Online ta usługa jest przeważnie w paczce, ta ochrona. Jest to taka autonomiczna usługa właśnie służąca ochronie, o której już mówiłem. No i co prawda tutaj nie wykorzystujemy, jakby to powiedzieć, skrzynki użytkownika, nie potrzebujemy licencji użytkownika, ale wciąż są wykorzystywane zasoby transportowe Exchange Online Protection i są wykorzystywane silniki antyspamowe, wobec czego to trzeba licencjonować właśnie w takim trybie, że licencja na Exchange Online Protection jest wymagana.